Ehm, tu wstaw powitanie. Siema Stefan Monci Pała.
Ogółem oto Umierać Światło dwa. Nie jest o nas słynie. Postaram się kontynuować fabułę, lecz z moim graniem w tą grę zawsze wychodziło tak, że wchodziłem do niej na godzinę, biegałem, zabijałem, wychodziłem i nie robiłem fabuły. W trakcie gdy po dwudziestu siedmiu godzinach i dopiero dwóch fabularnych zadaniach wykonanych w drugim rejonie tej gry mam ósmy poziom. Jest to prawie maksymalny, gdyż dziewiąty to maksymalny poziom. Oczywiście później są poziomy legendy i tak dalej, i tak dalej, ale to, to już taki totalnie endgame content, do którego ja nie jestem w stanie aktualnie dotrzeć. Zabij się. E, na odwrót, ja ciebie zabiję. To było tak zabawne, że aż wstawiłbym tu jakiegoś mema, gdybym to w jakiśkolwiek sposób edytował. Nyga.
Ale kiedy zapalili światła w mieście?
Um, but do not. Nie, co ja powiedziałem za słowa? Właśnie teraz zdałem sobie z tego sprawę. No i to uważam, że to jest mój koniec. Nie powinienem więcej pokazywać się na YouTubie, bądź na innym serwisie. Będę pomijał cutscenki, gdyż szczerze znam fabułę całej tej gry, gdyż ogrywałem ją na Xboxie, a aktualnie gram na P S pięć.
Porucznik.
Xbox po prostu się koniec. Jednak żartowałem z tym wykonywaniem fabuły, gdy Ambatuna.
Swoje obozy, ale Rzeźnik nie atakował. Pamiętasz ich?
Au.
Nie. Pamiętam tylko szpital.
Siema.
Ból i pożar.
O.
Tuż przed tym, jak rozdzielili nas z nim.
O. G, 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 G. G, G. Dusić. Cześć. Aha. No. Tego typu bęc. Najważniejsze, że sprinter złapany. Ja lubię łapać sprinterów, bo oni sprintują, a ja niszczę wszystko, co biega. Yy, wraz z akompaniamentem muzyki klasycznej sądzę, że przyodziany w dany sposób murzyn mógłby być nawet smaczny. Mogę się mylić, ale możecie mi poprawić w komentarzach. Słyszę głos. O, cześć. A Batu Blow? Wow, jak poleciał. Widziałeś to, ziomuś? Au.
Papa? Ty jesteś w środku, tak? Nie, nie jesteś w środku.
Szukam porucznik.
O, siema, Batunat. O, poleciałeś. Papa. Seksiaku. A Batunat. O. Super trzysta sześćdziesiąt parkour Ultra pięćset.
Hej, już możesz wyjść.
Otwieram. Hej. No ty dragocie.
Lawan, namierzyłem Rowan.
Uhu, ta muzyka. Uhaha, Batunat.
Hotel przy skrzyżowaniu Newells Drive i Varion.
Gratulacje.
A, czy wy to widzieliście?
Jedna rzecz, zanim się z nim spotkasz.
Oficjalnie możecie mnie nazywać bogiem parkouru i gameplayu i w ogóle wszystkiego,
Ten facet to pierdolony furiat.
Grady mnie ostrzegał.
co jest i biega. Nie mówię tu o murzynach.
Jeśli wie coś o bazie danych G R E, może być kim mu się podoba.
Nie lubię murzynów. Mógłbym być ich bogiem, lecz nie lubię ich.
Odważny jest. Pogadamy, kiedy go spotkasz. Do zobaczenia.
O, Batunat. Okej, okej, patrzcie, patrzcie. To jest sekwencja niczym z Assassin's Creed Unity. No dobra, może jednak nie. Ale przynajmniej zdobędę punkty parkouru. Dropkick. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Są emocje, są emocje. Dajcie lajka, dajcie strajka, polajkujcie, popsikajcie moje komentarze. Lecimy. Siema facet. Lecisz. Hu, unik. Siema facet. Puh, lecisz ty też. Dobra, lecimy, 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 fajnie. Nie wiem, czy zrobię Aiden Babaiden. Ale dobra, patrzcie teraz. Hu, lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Teraz robimy tak. Tutaj znowu. Wall run. Okej, okay, wskakujemy. No i... Okej. To był taki prank. No. Mm. Tego mu się nie spodziewałem. Troszkę spedalone, nie ukrywam. E, słyszeliście kiedyś o lobotomii? Słyszałem o tym pewnego razu i według mnie wydaje mi się, że jest to ciekawy koncept i ciekawy zabieg. Jestem ciekaw, czy w aktualnych czasach by to w jakiś sposób zadziałało. Znaczy większość osób w tych czasach jest autystycznych, ale jeżeli wtedy tyle osób było autistic i używano lobotomii, uważam, że gdyby teraz użyto lobotomii, większość ludzi autystycznych stałoby się jeszcze bardziej autystycznych. Tacy na przykład fani grubych ludzi. Grubi ludzie? Fuj, nie lubię grubych ludzi. No właśnie, w tym jest problem. Grubi ludzie śmierdzą. A jako iż grubi ludzie śmierdzą, to powinni być zabici.
Bo wyobraźcie sobie nie dbać o swoją higienę.
Jak ci idzie? Znalazłeś Roła?
Jeszcze nie, ale trafiłem na paru renegatów.
Troszkę obrzydliwe.
Cholera, wytrzymaj.
A, dobra.
Jestem w drodze.
Co my mamy tu zrobić? Mhm, mhm, tak, tak. O, tak, jasne. Jak mam się tu dostać? O, cześć. Cześć. Skupmy dupę renegatom. Cześć. Rozwiąż się, pedale. Ogólnie mam takiego murzyna. Kolegę znaczy się. Kolegę. No, no i, no i teraz powinienem zostać skancelowany na wszystkich platformach społecznościowych. Przyjaciela. O kurde, co się stało? Okej. Nara. Nara. O, o tak, fani. Patrzcie na to. Ja mam plan, ja mam pomysł. Mm, dawaj, dawaj, dawaj. Lecisz. A ty już będziesz wyczulony na moje graby. A nie, jednak nie. O. Mam batunat? Sam się wpakowałem w moją pułapkę? To możliwe. Dobra. Oj, nie taki był plan. Oj, nie taki był plan. Dobra. Musimy ponownie zrobić sekwencję parkowej, której przed chwilą nie robiliśmy, gdyż użyliśmy paralotni. Ale to żaden problem, gdyż parkour w tej grze jest wybitny. Jeżeli się go potrafi. Dobra, żaden problem, luźna guma. Lecimy wyciągnikiem, ciągnikiem. Czymkolwiek to jest. Po prostu tym, co leci na górę. Dropkick, wybuch. Okej. Okay. I am about to not. Nara pan. O, jak poleciał. Umarł. Lol.